Powiem szczerze, był taki jeden moment, kiedy coś się we mnie złamało. Był bardzo dziwny moment, ale widziałam bransoletkę w sklepie. <laughs> Gdzie było...
Po tym, jak się dowiedziałaś, tak?
Tak, potem już no, parę lat potem, nie wiem, 2-3 lata. Była bransoletka, gdzie było napisane kochaj tak, jakbyś nigdy nie był zraniony, czy jak to po angielsku to było napisane.
Czyli jakby ta przeszłość nie istniała, tak?
Tak, love like you never been hurt. I powiedziałam, kurczę, naprawdę chyba tak jest. Kupiłam sobie tą bransoletkę, słuchajcie.
Kupiłaś ją sobie.
Kupiłam sobie, mówię, taka głupota, ale po prostu sobie powiedziałam, ma tak być, dlaczego nowy facet jakiś naprawdę fajny, z którym mogę być szczęśliwa, powinien cierpieć z powodu...
Ma być odpowiedzialny za to, co było.
Dokładnie, więc...
Za innych mężczyzn.
Dokładnie, więc myślę, że takie jakieś przykre rany ciągać do nowego związku może być tylko na niekorzyść.
Nosisz ją jeszcze, czy nie?
Więc już ją zgubiłam, ale zgubiłam ją, <laughs> ale już mam tatu.
Zgubiłaś ją. To być może znaczy, że już nie jest potrzebna, prawda?
<laughs> Dokładnie.